Siema! Z tej strony Kuba i dzisiaj sprawdzimy, kto jest lepszy, Bibi czy Edgar. Ja gram Bibi, mój brat gra Edgarem. Kto myśli, że jest lepszy?
Myślę, że Bibi.
No sprawdzimy na tym odcineczku. Chociaż Edgar dużo zabiera, to może... No nie wiem, zobaczymy.
Ale raczej Bibi.
Myślisz, że Bibi wygra?
Tak.
No dobra, no to dawaj, klepiemy się. Ja już tu biegnę na sprincie do ciebie i pyk, odcykam cię. O nie, na razie wygrywasz. Na razie wygrywa mój brat niestety. Ale lecimy z tym śledziem na niego. O gościu! Nie, dawaj, dawaj, dawaj! Nie cyko. Nie cyko. Okej, punkcik. 4-2.
Chodź tu.
Idę do ciebie.
Chodź tu, mały. Chodź. Oła.
Wygrywasz. Dawaj, musisz to zrobić.
Po twojej stronie idziesz.
Ja idę tutaj po tej stronie.
Narka.
Kurczę, no. Patrz, patrzcie go, patrzcie na typa, no. 4-7. Jak widzicie, Edgar lepszy. Chociaż na razie Bibi prowadzi. Bibi prowadzi.
Oh my gosh.
Okej, teraz jest już. No, wygrywa Edgar.
Nie ma, nara.
Dawaj, cieniasie. Oj, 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 oj. Smętnie na razie.
Idź po drugiej stronie, mówię ci.
Idę tutaj, żeby cię roztrzepać.
To wiesz, jak się mówi nara.
Dawaj, typie. 12, 12. Dawaj, musimy to wyrównać. Tutaj. Musimy sprawdzić, kto lepszy. Bibi lepsza.
Tak, nie uciekaj.
Nie!
Nie, jeszcze starczą.
No nie, Edgar to wygrywa. Edgar lepszy.
Ty byłeś tam? Poszłeś tam na koniec mojej mapki?
No jak widzicie, i wygrywa Edgar. To już na tyle, co chciałem pokazać w tym odcineczku. Cześć i pa!